Dzień dobry. Na początek mam dla was e, zadanie. E, przypomnijcie sobie proszę znane wam samodzielne matki, które wpadły poniżej dwudziestego piątego roku życia. Napiszcie mi w komentarzach, jak wiele spośród znanych wam samodzielnych młodych mam e, miało dzieci z facetem niższym niż metr osiemdziesiąt pięć. Niech ktoś w końcu zrobi niepoprawne politycznie badanie, w którym wyliczy średni wzrost ojców dzieci samodzielnych matek względem ogółu męskiej populacji. Przypominam, że przeciętny wzrost mężczyzny w Polsce to metr siedemdziesiąt siedem. Drugą sprawą, która mnie zastanawia, jest to, jak wiele spośród znanych wam młodych, samodzielnych matek miało dziecko z facetem, którego określilibyście jako inteligentnego, pracowitego lub ugodowego. Wspomniane kwestie ponownie zaczęły zaprzątać mi myśli, odkąd w czeluściach internetu napotkałem na wypowiedź pewnego ekscentrycznego profesora, który nie mając styczności z Red Pillem, w ciekawy sposób naświetlał pewne zagadnienia, o których Red Pill mówi. Sparafrazuję go i nieco rozwinę temat, opierając się na własnej wiedzy. Linki znajdziecie w przypiętym komentarzu. Pan profesor opowiadał o upadku Rzymu i innych cywilizacji, które na pewnym etapie zapadają się pod ciężarem własnego sukcesu, a jako jedną z głównych przyczyn tego upadku ów badacz podawał malejący iloraz inteligencji wśród populacji formującej daną cywilizację. Inteligencja jest w telegraficznym skrócie zdolnością rozwiązywania problemów, uczenia się, kontrolowania własnych impulsów, przystosowywania się do środowiska oraz praktycznego wykorzystania zdobytej wiedzy. Spotkałem się z wypowiedziami ludzi, którzy wiążą wysoką inteligencję z jakością czyjegoś materiału genetycznego odpowiadającego za wygląd, co jest nieprawdziwe. Najinteligentniejszą nację stanowią Rzymianie aszkenazyjscy, którzy nie słyną z dokonań sportowych. Mówiąc językiem er pe gów, mają oni rasową premię do inteligencji, ale mają kary do siły i kondycji. Ludzie obdarzeni kombinacją wysokiej inteligencji i atrakcyjnego wyglądu są w przyrodzie bardzo rzadkim zjawiskiem. Niestety badania dotyczące dziedziczności I Q szacują, że jest one dziedziczne co najmniej w zakresie od pięćdziesięciu siedmiu do siedemdziesięciu trzech procent. Ponadto zachodzi ujemna korelacja pomiędzy ilorazem inteligencji a ilością posiadanego potomstwa. Inteligentni ludzie mają mniej dzieci, przy czym zależność ta jest znacznie silniejsza u kobiet niż u mężczyzn. Inteligentne kobiety mają znacznie mniej dzieci od mało inteligentnych kobiet, co oznacza, że głupota mnoży się lepiej od rozumu.
Wróćmy jednak do tematu cywilizacji. Mówiąc o wpływie I Q na rozwój cywilizacji, warto oddzielić wartości duchowe danej cywilizacji oraz infrastrukturę podtrzymującą dobrobyt danej cywilizacji. Najpierw opowiedzmy o wymiarze materialnym cywilizacji. Cywilizacyjny dobrobyt Rzymu, akwedukty, kanalizacja, wielopiętrowe budowle, rozwinięte rolnictwo. Wiele z tych wynalazków po upadku Rzymu pojawiło się w Europie ponownie dopiero w dziewiętnastym wieku, a wszystkie te wynalazki stanowią markery świadczące o wysokiej inteligencji populacji, która je stworzyła. Cywilizacja jest świadectwem inteligencji ludzi ją tworzących, a konieczność bycia inteligentnym wynika z presji, jaką na tych ludzi nakłada środowisko pełne drapieżników, chorób oraz wrogich plemion. Kiedyś w domu zalęgły mi się muchy, na które polowałem. Presja z mojej strony spowodowała, że po kilku miesiącach przetrwały i rozmnożyły się jedynie muchy tak szybkie, czujne i zwrotne, że nie byłem w stanie dalej ich łapać. W ciężkich warunkach głupi, leniwi, niezdolni do współpracy i egoistyczni ludzie giną szybko i bezpotomnie. Stworzona przez inteligentnych, pracowitych i skłonnych do współpracy ludzi cywilizacyjna infrastruktura łagodzi jednak brutalną selekcję ze strony środowiska i daje takim jednostkom możliwość przeżycia. Masa mózgu ludzkiego wynosi półtora kilograma, co stanowi dwadzieścia pięć procent masy naszego ciała, a organ ten zużywa dwadzieścia pięć procent wartości energetycznej przyswajanych przez nas kalorii. dwa procent masy ciała, dwadzieścia pięć procent energii. Mózg dużo pali. Mózgi ludzi otyłych mają zauważalnie mniejszą objętość od mózgów ludzi szczupłych. Może otyły organizm w ten sposób adaptuje się do środowiska. Ciało odbiera nadmierną ilość pożywienia jako sygnał, że wydatek kaloryczny konieczny do podtrzymania tak dużego mózgu nie jest dalej konieczny. Mózg rozkminia. Skoro i tak mam nadmiar pożywienia, to nie muszę tyle myśleć i zużywać tak dużo energii, zmniejszę się. Może podobne zjawisko zachodzi również na szerszą skalę w wymiarze międzypokoleniowym i cywilizacyjnym. Otóż żyjące organizmy mają dwie podstawowe strategie reprodukcyjne zależne od presji środowiska, w którym bytują. Są to strategia ilościowa na czas niedostatku oraz strategia jakościowa na czas dobrobytu.
W czasach niedostatku żyjące istoty idą w ilość i rozmnażają się jak najszybciej w jak największych ilościach, ponieważ nie mają czasu i nie mogą sobie pozwolić na fanaberię, gdy presja ze strony środowiska jest olbrzymia, a zagrożenia czekają z każdej strony. Wybrzydzanie, wyczekiwanie i brak współpracy mogą uśmiercić geny tych istot. Ciężkie czasy premiują reprodukcyjny pośpiech, inteligencję i współpracę. A dlatego w czasach biedy, głodu i wojen ludzie mnożą się jak króliki. Dlatego w średniowieczu ludzie zakładali rodziny bardzo szybko w wieku nastoletnim. W czasach dobrobytu natomiast obserwujemy przemianę w kierunku strategii jakościowej. Zwiększa się wówczas wybredność kobiet, które są strażniczkami reprodukcji. Chcą pozyskać dla swojego potomstwa jak najlepsze geny, a obfitość zasobów powoduje, że stać je na oczekiwanie i coraz częściej czekają zbyt długo. Być może przes- przesadna wybredność kobiet w czasach dobrobytu jest również wynikiem opóźnienia ewolucyjnego, zmiany środowiskowej, na którą genetycznie nie jesteśmy gotowi. Skoro w Stanach czterdzieści pięć procent kobiet ma pozostać samotne i bezdzietne, a w Polsce jest to ponad dwadzieścia procent, to daje do myślenia. Jako gatunek nigdy nie przerabialiśmy jeszcze scenariusza, w którym bylibyśmy tak bezpieczni i tak bogaci. Dostatnie i bezpieczne środowisko jest wynikiem działania męskiej strategii reprodukcyjnej beta, polegającej na wytwarzaniu zasobów i udogodnień dzięki dwóm czynnikom – pracy i inteligencji. Średnia inteligencja zachodnich społeczeństw spada, ponieważ przetrwanie w warunkach dobrobytu nie wymaga inteligencji i współpracy, premiuje zaś egoizm. Stąd narastająca indywidualizacja społeczeństwa. Skoro inteligencja jest w pięćdziesięciu siedmiu do siedemdziesięciu trzech procent dziedziczna, domniemywam, że dominującym czynnikiem odpowiadającym za spadek inteligencji jest kobiecy dobór partnerów lub przesadna wybredność i brak tego doboru. W tym momencie kłania nam się ponownie zagadnienie samodzielnych matek. Przypominam swoją złotą myśl, że nie znam samodzielnej matki mającej dziecko z facetem niższym niż metr osiemdziesiąt pięć, podczas gdy średni wzrost mężczyzny w Polsce to metr siedemdziesiąt siedem. Uzupełnię to kolejnym spostrzeżeniem. Większość z tych samodzielnych matek ma tylko jedno dziecko, więc pod względem genów i zasobów inwestowanych w potomstwo nie idą w ilość, idą w jakość, choć jakość ta nie oznacza inteligencji. Julki nie czekają na granicy z Białorusią na książąt Orientu dlatego, że imponują im oni intelektualnie. Julki nie uciekają w Wigilię do Czada Klaudiusza z Tindera, by, by porozmawiać z nim o traktatach filozoficznych i mechanice kwantowej.
Strategie reprodukcyjne obu płci są antagonistyczne. Aby strategia reprodukcyjna jednej płci została w pełni rozwinięta, to strategia drugiej płci musi zostać ograniczona lub porzucona. Niegdyś obie strategie były ograniczone. W sytuacji obfitości dóbr, demokracji, w której kobiety mają pięćdziesiąt dwa procent głosu oraz żeńskiej kontroli nad procesem reprodukcyjnym człowieka, strategia reprodukcyjna większości mężczyzn ma zostać porzucona. Dlatego normalizuje się kukoldstwo oraz otwarte związki, na czym większość kobiet zyskuje bardziej od większości mężczyzn, ponieważ to kobiety są strażniczkami sypialni. Dlatego również zdejmuje się z samodzielnych matek stygmatyzację społeczną i od początku rozdaje im pięćset plusy nawet na pierwsze dziecko. Inteligentny beta kujon nie jest materiałem na ojca. Materiałem na ojca jest porywczy dresik. Kujon jest materiałem na kukolda. Co jednak się stanie, kiedy kilka pokoleń takiej selekcji sprawi, że zabraknie inteligentnych ludzi podtrzymujących dobrobyt naszej cywilizacji? U schyłku istnienia swojej cywilizacji Rzymianie zapomnieli, jak wytwarzać szkło. Kiedy kobiety nie są kontrolowane przez społeczeństwo, mężczyźni realizujący strategię reprodukcyjną beta przestają być chętni do współpracy. Łatwe i dostatnie czasy premiują egoizm. Jednak ten sam egoizm, który w trakcie dobrobytu służy przetrwaniu jednostki, nie służy przetrwaniu dobrobytu oraz społeczeństwa. Kiedy ilość egoistów przekroczy masę krytyczną, powiedzmy dwadzieścia procent społeczeństwa, to zacznie się ono rozpadać. Mało inteligentni, leniwi, niezbyt ugodowi i niezdolni do współpracy ludzie, którzy nie przekazaliby swoich genów bez chroniącego ich społeczeństwa, stają się dla tego społeczeństwa coraz większym moralnym i socjalnym ciężarem. Cywilizację w ujęciu duchowym rozumiem jako wspólny, wielopoziomowy kompromis pomiędzy konfliktami interesów tworzących ją jednostek. Zasilane państwowymi zasobami w warunkach dobrobytu kobiety zaczynają selekcjonować mężczyzn pod względem cech alfa, czyli między innymi parametrów fizycznych i niskiej ugodowości, która wyklucza współpracę. Przypominam, że osiemdziesiąt procent ludzi w więzieniach jest wychowywanych bez ojca przez samodzielne matki, a liczba samodzielnych matek wzrasta wraz z liczbą zasiłków, które one sobie przegłosują.
Nie dość, że przeciętna Polka rodzi jeden przecinek trzydzieści sześć dziecka, to jeszcze istnieje realne ryzyko, że dzieci te mogą być coraz mniej inteligentne. Idą ciężkie czasy. Do usłyszenia wkrótce. Na koniec chciałbym dodać małe postscriptum. Ja nic nie mam ani do osób mniej inteligentnych, ani do osób niskich. Ja po prostu mówię o tych cechach jako o pewnym opisie rzeczywistości. No z tym jest tak, że i to nie jest tak, że jeżeli urodzisz się niższy albo mniej inteligentny, to nie możesz nad tym popracować. Oczywiście możesz w pewnym zakresie. No, z inteligencją jest tak, że no, no tak jak trochę, że jeżeli urodzisz się niski, no to ciężej, abyś został koszykarzem N B A. Nie mówię, że to nie jest możliwe, ale że jest znacznie, znacznie cięższe i pewnie niestety nie będziesz w stanie grać na światowym poziomie. Tak samo z inteligencją. Ja nie jestem deterministą, ja nie uważam, że człowiek, który urodzi się z niskim ilorazem inteligencji, powinien zostać a, spisany na straty. Wręcz przeciwnie. Zauważcie, że jest wielu ludzi też, którzy załóżmy byli nieogarnięci do trzydziestego, czterdziestego roku życia, a później nagle zakładają firmy, osiągają olbrzymie sukcesy. Gdyby nasz los był zdeterminowany przez nasze geny, to takie wypadki nie występowałyby w przyrodzie, tylko życie jednego człowieka od początku do końca byłoby pasmem sukcesów, a życie drugiego człowieka od początku do końca byłoby pasmem porażek. Tak się nie dzieje. Ja wierzę, że mamy bardzo znaczący zakres wolnej woli, którą możemy wykorzystać, aby pracować nad sobą i ulepszać siebie w kwestiach, w których natura nie była dla nas łaskawa. Warto to robić. To tyle.